Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy czternastego kwietnia. Właśnie już beczka mi się napełniła. Wybieramy teraz gnojowicę od jałówek tutaj. Została wymieszana w sobotę. No i trzeba wybrać. Jesteśmy tuż przed sianiem kukurydzy. Będziemy ryzykować i zasiejemy najgorsze piachy już pewnie na dniach. I na pierwszy rzut przed świętami planuję zasiać odmiany Flint Dent i Flint. Czyli te, które można siać wcześniej w mniej oggrzaną glebę. No ryzykujemy, w tym tygodniu dwadzieścia pięć stopni nadają. Cały tydzień tak około dwudziestu. Także ta gleba myślę, że momentalnie się nagrzeje. No i jest jeszcze wilgoć na wschody. Także zabieramy się do pracy. Resztę odmian zasiejemy trochę później. Jakoś pewnie przed majówką. No ale teraz, tak jak mówię, zabieramy się do roboty i trzeba wywieźć resztę gnojowicy, która jeszcze się uzbierała od ostatniego wożenia. I lecimy z drugą beczką. Zostało do nawiezienia w sumie gdzieś siedem hektarów, gdzie nie było lane na jesieni, to, to chcę to polać. Powinno starczyć tej gnojowicy, co się uzbierało. A nawet jakby trochę zostało, to, to by było dobrze, bo chcę pod miesza-, po mieszance gorzowskiej polać pod kukurydzę jeszcze. Też na jedną działkę minimum. A jak będzie więcej, to, to też jeszcze lepiej. Także tak się zastanawiam, czy nie zostawić trochę tego towaru, a tu z jedną działkę odpuścić. No zobaczymy, do zastanowienia. No i dzisiaj też w międzyczasie będę musiał zrobić T jeden w jęczmieniu i w pszenżycie. To będzie w dalszej części vloga. To już się kończy. Także tak wszystko naraz, no ale niestety wcześniej pogoda nie pozwoliła na te zabiegi, były przymrozki. Przed mrozami nie chciałem tego robić. No i dobra. Także dziś tak będzie wszystkiego po trochu. Już tam mi się woda leje do opryskiwacza, siarczan się rozpuszcza. Także będziemy działać z tym. No i tak tutaj w sobotę przejeżdżałem, bo siałem usługowo trawę. To ludzie już tutaj zaczynają nawet uprawiać pod kukurydzę, sieją, rozsiewają moczniki.
Także myślę, że przed świętami tutaj ruszy sianie. Może i dobrze, ale patrzyłem, przed majówką nadają znowu trochę ochłodzenia. Jeszcze kukurydza pewnie nie powschodzi do tego czasu, więc nic się może takiego nie stanie, aby na, na tą zimną Zośkę nie przyszły tylko przymrozki, bo wtedy już na pewno będzie kukurydza miała z dwa liście. Ale chyba trzeba ryzykować, bo zobaczcie, co się za mną dzieje. Niby trochę deszcze przepadują, takie nieduże, ale to jest kropla w morzu, bo za chwilę już tej wody nie znać. W piątek dużo śniegu u nas spadło. Była wilgoć na wieczór, siałem tam później też trawę. No to była tak ziemia wilgotna. A już dzisiaj w poniedziałek, nawet już i w sobotę się trochę kurzyło, także ta ziemia chłonie jak gąbka, bo jest spragniona wody. Ale daję szeroko, ustawiłem większe obroty, bo chcę tą działkę zamknąć na cztery przejazdy. <clears throat> Niewiele zawsze tutaj pamiętam brakowało. I zawsze na pięć robiłem i ten piąty ostatni to było takie trzy metry lania, a teraz spróbujemy szerzej i myślę, że na te cztery przejazdy ta działka powinna wystarczyć. No te szerokie lanie to ma dużo zalet, ale ma też minus, bo jak jest wiatr nawet nieduży, to, to dużo zwietrza tą gnojowicę. I zaczęło trochę kropić. Nie wiem, czy widzicie. Dlatego na razie się wstrzymałem z opryskami. Już mam opryskiwacz gotowy. Yy, wszystkie środki rozrobione i, i wymieszane. Miałem już jechać, ale tak jeszcze zerknąłem w pogodę, patrzę, chmury idą. Także poczekam. No i dobrze, że poczekałem. Taki deszcz może by i nie zaszkodził, ale lepiej później opryskać, jak będzie pogoda. A regulator to podobno lepiej działa, jak słońce świeci. Tak gdzieś czytałem, ale nie wiem, czy to prawda. Także na razie działamy z gnojowicą. I lecimy w końcu z tą jedynką, czternastego kwiecień. Mówię w końcu, no bo należało się to zrobić już dwa tygodnie temu praktycznie, tylko jak wiecie, przyszły do nas duże mrozy. No może nie takie duże, ale minus cztery było przez kilka dni. No i przed mrozami tego nie robiłem niestety. Ta faza już pewnie uciekła, zaraz wyjdziemy, zobaczymy, gdzie jest pierwsze kolanko. No widzę, że już ten jęczmień jest trochę i za dużo wyrośnięty właśnie. Ale tak, ja te dwójki raczej nie planuję, chyba że naprawdę będzie tych opadów bardzo dużo. Więc może i nie gorzej opóźnić taką tę jedynkę. Tutaj robiłem już te zero miedzią, więc tutaj chorób na tym jęczmieniu nie widać. No tylko z tą regulacją się nie wstrzelimy.
Duży te, ten, ten przymrozek. Widzę, że trącił końcówki liści. Zrobiły się białe. Jęczmień też trochę zżółkł, bo był bardzo ciemny przed mrozami. Ale teraz dostanie odżywki siarczanu, to nabierze koloru. No i tak, idzie jak co roku na tę jedynkę Haton. Jeden litr na hektar, tam mamy protiokonazol, spiroksaminę i tebukonazol. No teraz jest jedyny moment na ochronę podstawy źdźbła, czyli jest to najważniejszy zabieg w zbożu, bo później już tej podstawy nie ochronimy. I tak, dodatkowo idzie pięć kilogramów siarczanu magnezu, półtorej kilograma Fertiagro Unique, tam mamy mikroelementy, oraz y, regulacja Tinex Apaketylu, jak zawsze. Tylko teraz środek y, stosuję o nazwie Stemper, zero przecinek cztery litra na hektar. Na pszenżyto zero przecinek trzy regulatora planuję, jest na słabszej ziemi, jęczmień też na jednej działce na piachu. Damy troszkę mniejszą dawkę. A poza tym na pszenżyto idą te same środki co na jęczmień. Pszenżyto też będę dzisiaj robił. Za chwilę jak skończę jęczmień. Niech mi się tam opryskiwacz leje i w międzyczasie jedną beczkę jeszcze wywiozę gnojowicy. No i działamy dzisiaj na grubo. Wszystko naraz jeszcze. Ktoś dzwonił o sianie trawy, ale już no niestety teraz nie dam rady. Bo już działamy w tym, tygo- w tym tygodniu, tak jak mówiłem, z kukurydzą. No kurde, pożółkł tutaj jęczmień miejscami. No nawet miejscami to ustał w miejscu, kurczę. Ta żółta karłowatość tutaj się wdała. Tą miedzią to ja pryskałem już miesiąc temu grubo chyba. Więc ona już tutaj teraz nie chroni tego jęczmienia. No, taki ostatni dzwonek na ten zabieg. Było teraz dwie noce cieplejsze, to po przymrozku to, to myślę, że, że trzeba lecieć z tym zabiegiem. Co, wyjdziemy może? Nie wziąłem nożyka, ale Widać tutaj i bez nożyka fazę, nie wiem czy na kamerze tutaj widać. Pierwsze kolanko mamy od węzła krzewienia. No ile tutaj będzie? dwa centymetry, ponad dwa centymetry, czyli kurde, nie jest jeszcze tak spóźniony ten zabieg. Chyba najlepiej do dwóch centymetrów tą regulację zrobić. Także w sam raz, ten jęczmień wyrośnięty, ale jak widać te kolanko jeszcze nam nie uciekło, także fajnie. Ciekawe jak pszenżycie ta faza wygląda. Jęczmień pięknie się pokrzewił, tutaj odmiana S Y Dakota, czyli ta odmiana, którą co roku sieję, a na słabszych ziemiach sieję Malibu, też pięknie wygląda. Nie jest może taka szczota jak jęczmień populacyjny, bo pryskałem przed chwilą usługowo jedną działkę jęczmienia populacyjnego, to no masakra, taka szczota, że ziemi nie widać. Tutaj ten jęczmień, tak jak widzicie może na kamerze, rośnie takimi kępkami jakby, z których się krzewił. Był siany tylko jeden przecinek sześć worka na hektar, czyli jeden przecinek sześć jednostki. Tak więc bardzo rzadko, ale dosyć wcześnie, bo dziewiętnastego września i, i zdążył się pięknie nam dokrzewić. S Y Dakota z Syngenty pięknie wygląda. Liczymy w tym roku na, na większy plon jęczmienia jak w zeszłym roku, gdzie pszenica chyba lepiej wyszła od jęczmienia, a tak przeważnie to jęczmień lepiej wypadał. No tutaj kurde, niektóre rośliny stoją w miejscu tutaj na piachu. Tu jest takie przypalęczysko. Żółta karłowatość. Tak więc no chyba należało się podzielić te zabiegi i z regulacją jechać teraz, a ochronę zrobić wcześniej. No ale wiadomo, wszystkiego nie ogarniemy. Dwa razy latać to też, też nie bardzo. A tak teraz za jednym zabiegiem. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo tutaj dalej jest gdzie lepsza ziemia, już nie widać takich roślin. Być może tam na słabszej ziemi po prostu jest ziemia bardziej zakwaszona. Szybciej się, szybciej się zakwasza na takich ziemiach.
No dobra, ja lecę jeszcze na tamten kawałek za drogą. I będzie jęczmień załatwiony. Jeszcze czeka mnie dzisiaj pszenżyto, no i jeszcze usługowo muszę yy, też kilka hektarów, około dwudziestu do pryskania. No i jesteśmy na pszenżycie. Tutaj akurat odmiana borowik, mam ją na tej jednej działce, także będzie porównanie, bo nareszcie na dziewięciu hektarach jest Gringo. Gringo na lepsze ziemię, ale jest zasiane na piątej klasie, kiedyś mi się sprawdziło. No zobaczymy jak borowik. Tutaj tym miejscem praktycznie szósta jest klasa, więc sprawdzimy, jak ona tutaj wypadnie, czy go nie przypali. Na razie, jak widzicie, się pięknie trzyma. Nie było jeszcze takich wysokich temperatur, także ta wilgoć jeszcze całkiem nie odparowała z gleby. No i zobaczymy. Powoli zbliżają się decydujące dni właśnie, jeśli chodzi o zboża ozime. Dni, w których no musi być woda, tak, żeby dały jakiś sensowny plon. Także jak widzicie, była zima, no bezśnieżna praktycznie, bez śniegu, zero wilgoci z zimy było, ale zboża jak na razie pięknie wyglądają. Ja powtarzałem, że niech w zimę nie pada, niech w marcu nawet nie pada, ale niech ten deszcz będzie teraz, koniec kwietnia, w maju, w czerwcu, no bo wtedy on jest najbardziej potrzebny. No pięknie, tu się pszenżyto prezentuje, równiutkie. Bardzo ładnie wygląda. Tam za rowem mamy sześćdziesiąt tary owsa ozimego. No owiec zazielenił się, wam powiem. Tam też będę robił tę jedynkę, no bo e, nie likwiduję tego owsa. Pomimo tych placy po herbicydzie i pomimo tego, że jest rzadki, to go zostawiam, bo on się fajnie jeszcze pokrzewił. No i zazielenił się także, no jakiś tam plon wyda, może nie będzie szału. Ale ważne, że on jest, że się utrzymał. No zboża na razie piękne, pszenżyto tutaj bardzo, bardzo gęste jest. No i pokażę wam owies. On na razie jeszcze jest w fazie krzewienia. Także tutaj z zabiegiem jeszcze dobry tydzień albo dwa. Ale o, na zagłówku pięknie wygląda tutaj owiec. A tutaj zobaczcie, oprysk się nałożył. Oprysk się nałożył i nie ma. No bardzo wrażliwy był na te herbicydy, na te herbicydy na jesieni. Żeby nie one, to tutaj naprawdę byłby niezły plon. O, bardzo rzadki jest tutaj. Zobaczcie, no masakra, te place tutaj psują ten efekt. Tak by tu coś tutaj więcej było. O, widzicie, taka nakładka. No niestety opryskiwacz bez kontroli sekcji i wyszło jak wyszło. O, tutaj też poszła nakładka. No, coś się może zbierze.
Piękna sceneria. Pszenżyto też na razie piękne, ale dosyć gęste. Według mnie, ja nie lubię gęstych plantacji. I myślę, że podobna faza, już nie będziemy sprawdzać, podobna faza pewnie jak w jęczmieniu. Czyli już te kolanko pierwsze się oderwało. No i dobrze, zboża będę miał już z głowy u siebie, jeszcze tak jak mówiłem na usłudze trochę. No i bierzemy się za resztę gnojowicy i chyba na tych najgorszych piachach to jakoś na dniach trzeba kukurydzę zasiać. Dzisiaj już tutaj u nas ruszyli, już niektórzy też sieją. A przypomnę, dzisiaj mamy czternastego kwietnia. Także no bardzo, bardzo wcześnie, dawno nie pamiętam, żeby tak wcześnie było siane. Chyba każdy boi się, że ta wilgoć odparuje i każdy ryzykuje.